Cześć, witam Was Michał Drzewiecki, witamy na naszym kanale Poprzez Wieki. Wyjątkowo dzisiaj, albo może nie wyjątkowo, Konrad nie przed kamerą, tylko za kamerą. Stwierdziłem, że go trochę odciążę i zrobimy tak, żebyśmy prowadzili nasze odcinki na zmianę. A w ramach e, ciekawostek historycznych, które to dla Was cały czas próbujemy wyszukiwać, opowiemy Wam dzisiaj coś o heraldyce i legendach herbowych. Jak wiadomo, każdy szlachcic ma swój herb. Każdy ród szlachecki ma swój herb. Herby skądś się brały, były nadawane przez królów najczęściej, a z każdym herbem wiąże się jakaś wyjątkowa legenda. To słowo legenda nie jest przypadkowe, dlatego że niekoniecznie te legendy są umotywowane idealnie e, historycznie, niekoniecznie legenda jest faktem, ale na pewno każda z tych legend ma w sobie ziarno prawdy. I dlatego, e, żeby zagłębić się trochę w czas i pokazać Wam, jak niektóre z tych e, legend były tworzone i jak barwne były, e, zaczniemy od najstarszego chyba, czy może nie najstarszego, jednego w każdym razie z najstarszych por- polskich herbów szlacheckich, mianowicie herbu Jelita. Nazwa Jelita i, i pokrewieństwo tutaj z trzewiami absolutnie nie jest przypadkowe, wręcz zamierzone, a jest to nie byle jaki herb, e, drodzy Państwo, ponieważ jest to między innymi herb rodu Zamojskich. A żeby Wam przybliżyć, jak herb wygląda, e, ściśle według zasad heraldyki, pozwolę sobie go opisać. W polu czerwonym dwie kopie w krzyż skośny, złote, na nich takaż trzecia na opak w słup. W klejnocie pół kozła wspiętego srebrnego z czarnymi rogami. Żeby dowiedzieć się więcej i skąd ten herb się wziął, przenieśmy się, drodzy Państwo, do roku tysiąc trzysta trzydziestego pierwszego. A były to dosyć, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, ciekawe czasy, ponieważ król Władysław Łokietek, którego ambicje były odwrotnie proporcjonalne do wzrostu, i bardzo dobrze, i który, jak to pisze Paweł Jasienica w Polsce Piastów, spędził w zasadzie większość swojego życia i na pewno większość swoich rządów na kampaniach wojennych, na polach bitewnych i w siodle swojego konia bojowego. Mamy rok tysiąc trzysta trzydziesty pierwszy, kiedy to wojska króla Władysława Łokietka ścierają się pod Płowcami z zakonem krzyżackim. Bitwa ciekawa, ponieważ wielu historyków twierdzi, że jest nierozstrzygnięta. W dużej mierze tak można powiedzieć, że było, ale jednak mimo wszystko szala zwycięstwa przechylała się bardzo mocno na stronę polską i strategiczne zwycięstwo w dużej mierze było polskie. Ponadto spotkało się to z bardzo dużym odzewem ze strony ówczesnego społeczeństwa, które dowiedziało się, że sławny zakon krzyżacki nie jest nie do pokonania. Zakon krzyżacki można pokonać, można zatrzymać ich wojownicze i imperialne zapędy.
A tam pod Płowcami miało miejsce dosyć ciekawe wydarzenie. W wojsku króla Władysława Łokietka walczyć miał legendarny rycerz Florian Sarius, lub też, jakbyśmy to powiedzieli po polsku, Florian Szary. Miał być to rycerz w służbie wojewody sieradzkiego, który ponoć brał udział w wojnach Władysława Łokietka. Legenda głosi, że podczas starć w ferworze walki rycerz ów miał przyjąć, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, na klatę aż trzy kopie przeciwnika. Ale oddajmy głos sławnemu polskiemu kronikarzowi Janowi Długoszowi. Początki herbu jest przyjęty na tysiąc trzysta trzydziesty pierwszy rok, gdy dwudziestego siódmego września pod Płowcami Władysław Łokietek czterdzieści tysięcy zbił krzyżaków tak, że z jego ludzi czterdziestu tylko i kilku na placu legło. A nazajutrz objeżdżał pobojowisko, między trupami polskimi napadł na jednego swego rycerza Floriana Szariusza, który mężnie w tej batalii, potykając się, wiela ranami zwątlony, jelita swe własną ręką w wnętrzności tłoczył. Ujrzawszy to król z politowaniem rzekł do swoich: o jaką ten zacny żołnierz ponosi mękę. Na co on sił ostatnich prawie dobywszy odpowiedział: nie tak mnie to dolega i trapi, co widzisz królu, jako zły sąsiad w jednej ze mną wiosce mieszkający. Jak piszą kronikarze, Florian Szary miał bardzo długi i bardzo uciążliwy zatarg ze swoim sąsiadem. Może nie o miedzę, ale o na pewno dużą połać ziemi. Proces czy zatarg toczył się bardzo długo. Podobno Florian Szary rzekł, że wolałby już rany w bitwie ponosić, aniżeli wciąż sądzić się ze swoim sąsiadem. Ale wróćmy do kroniki. Nie turbuj się, prawi, jeżeli wynidziesz z tego razu, uwolnię cię od sąsiedzkiej niewoli. Jakoż i uwolnił go Łokietek i pańsko udarował. Niektórzy rozumieją, że w ten czas ojczysty jego herb kozła na hełm wyniósł, a trzy kopie, którymi go przeszytego widział, na tarczy osadził. Innymi słowy, herb koźle rogi, który miał Florian Szary w swojej tarczy, został przeniesiony na górę, na klejnot, zaś w jego tarczy pojawiły się sławne trzy kopie. Co więcej, według legendy król Władysław Łokietek obdarował go także zawołaniem herbowym to mniej boli, na pamiątkę słów, które wtedy wyrzekł. W rzeczywistości najprawdopodobniej zawołanie zostało wymyślone dużo później, natomiast sama legenda jest, jest dość piękna. Jeśli wierzyć kronikarskim przekazom, e, medycy ówcześni doprowadzili Floriana do stanu używalności, tak że wylizał się z tej okrutnej rany, co biorąc pod uwagę stan ówczesnej medycyny naprawdę nieźle świadczy o stanie zdrowia onego rycerza. Co więcej, zarówno w średniowieczu, jak i w późniejszych wiekach imię Florian bardzo często powtarzało się w tamtej rodzinie na pamiątkę owego bohatera. Tym, co sprawia, że historia może nie robi się mniej epicka, ale robi się trochę mniej wiarygodna, jest to, że pieczęć z herbem Jelita po raz pierwszy pojawia się u niejakiego rycerza Tomisława z Mokrska w tysiąc trzysta szesnastym roku, czyli grubo jeszcze przed bitwą pod Płowcami. Ale jakby to ładnie można podsumować, niechaj prawda nie staje nam na drodze pięknej opowieści. I tym to optymistycznym akcentem ja żegnam się z wami. Nie zapomnijcie oczywiście subskrybować naszego kanału. Jeżeli podobał się wam nasz odcinek, wciśnijcie dzwoneczek z napisem like, a my tymczasem postaramy się szukać dla was coraz więcej fajnych ciekawostek historycznych i fajnych opowieści. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!